No to było szokujące, to było szokujące chyba dla wszystkich, dlatego że jednak ludzie chyba spodziewali się, nie wiem, jakiegoś konkursu, prawda? Bo, a czy tak, weźmy pod uwagę, że ten konflikt, który się dzieje pomiędzy politykami, ten konflikt nie idzie w głąb aż tak wśród historyków. Też są przyzwoici ludzie, którzy zajmują się drugą wojną światową, okupacją, którzy by chętnie wystartowali w takim konkursie. Tutaj nie było konkursu. On po prostu został wyznaczony. I człowiek rzeczywiście, no ja myślę, że on przede wszystkim czuje się bardzo niekomfortowo, bo nie był absolutnie związany w jakikolwiek sposób z popularyzacją postaci Pileckiego. Nie ma nikogo, na pewno żadnego doradcy przy nim, który mógłby mu podpowiedzieć, że jak się zostaje szefem <laughs> takiej instytucji, to wypadałoby, nie wiem, no jakiś gest wykonać, prawda, złożyć wieniec w miejscu um, przypuszczalnej śmierci Pileckiego, no cokolwiek wykonać, czy nawet zjawić się pod tym pomnikiem na, w Alei Wojska Polskiego na Żoliborzu. Kompletnie nic. Ja mam takie wrażenie, że on się sam czuje bardzo niekomfortowo i został rzeczywiście wyznaczony y, historyk, profesor, który zajmował się polityką pamięci, ale niemiecką.